Ogólnie.
No jesteśmy, jeszcze długa droga przed nami. Nie wiem, czy prezesi wytrzymają i trener zostanie, bo nie mogę znaleźć nici porozumienia z niektórymi zawodnikami. Albo trzeba zawodników niektórych wymienić, albo, albo trenera. Innego wyjścia nie, nie mam. Mamy taki skład teoretycznie, który powinien grać o coś więcej niż, niż męczyć się z dzieciakami, którzy mają siedemnaście lat. I naprawdę niektórzy zawodnicy są przypadkowo i powinni, powinni włożyć sto procent serca, zaangażowania w to, co robią. A nie wiem, czy brak umiejętności, czy po prostu charakteru powoduje to, że przegrywają jeden w jeden, nie podejmują, niby walczą, ale z tego nic nie wynika. I dlatego my jesteśmy tam, gdzie jesteśmy. Powinniśmy być co najmniej na drugim placu w tej lidze, bo trzy mecze przegrywamy naprawdę, naprawdę z przeciwnikami, których mogliśmy tym składem ograć. A co dalej? Teraz czeka nas mecz z Żubrami. Skupimy się na razie na tym pucharowym, pucharowym meczu. Drużyna jest mniej więcej, mniej więcej tam, gdzie jesteśmy my, Żubry, i mecz może być ciekawy. Postaramy się to wygrać.